A co z osobami starszymi? Czy kamertony nadają się dla osób starszych? Odpowiedź oczywiście brzmi tak. Kamertony świetnie wpływają na ciało fizyczne osób starszych, regulują jego działanie, przywracają witalność i zdecydowanie przyspieszają wszelkie formy gojenia, na przykład po zabiegach, po operacjach czy po stłuczeniach. Poza tym kamertony wyśmienicie działają na psychikę osób starszych. Dlatego jeśli masz w domu lub w swoim otoczeniu osobę starszą, seniora, który cierpi na demencję, na Alzheimera, ma problemy z pamięcią lub po prostu źle się czuje fizycznie lub psychicznie, z pewnością terapia dźwiękiem z użyciem kamertonów przyniesie takiej osobie ulgę i sporo równowagi w życiu codziennym.